Z wyjątkiem ciebie, skarbie. I ciebie, kowalu, masz talenty, które cenię, ale reszta już was nie ma, a z wami nie ma i mnie. Tego się obawiałem. Wspominałem wam już o tym. Wojna. Stracił rozum. Dio, bracie, idź za nim. Nikt nie czeka na mój powrót. Moje plemiona, moje żony. Skąd więc o mnie wiesz? Twoje istnienie zostało wymazane z krat historii od wiedźmy.
Była przy twoich narodzinach i przepowiedziała twój los. Jesteś pierworodnym. Pewnego dnia Olimp będzie twój i tylko twój. Zamiast być dumnym z wizji twej przyszłości, jak byłby dumny każdy dobry ojciec, Zeus kazał skazać cię na śmierć. Oddał cię wiedźmie i obarczył ją tym zadaniem. Ale twoja matka, królowa Hera, wybłagała u wiedźmy darowanie ci życia.